Wodą.
Siemanko, dzisiaj zaczęłam na podłodze.
I to trzeba włożyć na, na twarz i potem i potem zmyć.
Pokażę wam, co mam w szafie. Szybko, rutyna taka szybka.
No i będzie gładka buzia.
Dziś nie będę Wednesday, bo mam za mało czasu, a ten film będzie króciutki.
Jeszcze kilka. Ile miała was? pięćdziesiąt dwa.
No to więc jutro się zabiorę za babciunię, nie będę miała takich swetrów.
pięćdziesiąt dwa. Dwa. pięćdziesiąt dwa.
Nie mam.
pięćdziesiąt dwa.
Ale dobrze, spróbuję, zobaczę.
Jest dużo, ale mało. Trzeba ją wygładzić.
Dawajcie łapeczki w górę, w komentarze, w subskrypcję, dzwoneczek. Proszę, dawajcie. E, pokażę wam szybko, szybko tak będę pokazywać. E, no po prostu to mam w sobie palce.
To, to jest
To mi już wypada.
Trzeba bardzo. On ma pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa!
Nie wnikajcie. Tu mamy laleczkę.
Ja wydaje, że pięćdziesiąt dwa.
Mena, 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 Milena, cicho. Nie, oddawaj.
Tam ci, tam położę za chwilę.
Nie, oddawaj.
No tam położę ci.
To mamy laleczkę.
Tylko to, poko, tylko to, poka tylko pokazuję.
Wczoraj się bawiłam. Mamę. Mamę.
E, tu ma ile was?
I pojutrze może też będzie miała parę minutek.
Ma was.
I do tego jest wanienka.
Ile ma pięćdziesiąt. pięćdziesiąt dwa?
Instrukcja.
pięćdziesiąt dwa.
Laleczka Barbie siusia pije i kąpie się.
To ma ile was?
Tak ta wanienka wygląda.
Tak samo chyba.
Ale to nie moje, ja się nie bawię ciągle i tak siedzę w telefonie.
Się pokażę.
Się uczę. Ja ogólnie wam powiem szczerze, ja się nie bawię.
Zabierzemy dwa.
Leżę, bo jestem leni, leniwa.
Dwa. Dwa, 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 dwa.
Siedzę w telefonie. No i no dobra, jestem leniwa i na do lekcji mi się nie chce. Mamy autko mojej siostry.
Dobra, zaczynamy.
Kask mojej siostry.
Ten wygląda może nie, bo to jest
I to są tylko parę rzeczy, bo są połamałe, połamane.
Secret Lace. Lace. Always, always.
I z góry też wam coś pokażę.
Ja lubiłam always, taka pianka i się dmucha i Tak się nazywa O A Waste, waste.
To też jest mojej mamy. E, to jest kosmetyczka moja.
Waste to jest
To kosmetyczka mojej mamy. To też jest mojej mamy.
drama.
Ale wam pokażę.
To, bo tu ma dużo warstw.
E, to wszystko to jest do twarzy. To też. I pielęgnacja twarzy ładnie wygląda.
Ślizga teraz rękę.
Fajnie, nie używałem. I gumeczka.
Proszę.
I tak to wygląda. Szybko pokazam, zamykamy.
Weź.
Dobra, tu mam
Zamykamy my na cicho.
taka buźka, taka buźka.
Zobaczcie, moja siostra. Dziś wam pokażę, to jest moja siostra. Wam pokażę paznokcie. Mam paznokcie. Tu nie mam na ręce, ale mam tu. No, zdejmęłam je. Tak wezmę. Tak one wyglądają. Tu są, tu są te, które miałam przyklejone. Jest mi dwa paznokcie. Wyleciały z pudła.
Mama się!
Słychać mnie? Widać.
To ja mam pukać mu w łeb?
Widać, słychać. I tu jest taki pilniczek. I tu mamy resztę paznokci. I pokażę dokładnie, bo wylecą. Pudełka nie ma, bo wyrzuciłam. No i chcecie mi te paznokcie wylatują. No naprawdę.
Teraz zaczynamy od tego.
Nie wiem. Tak to wygląda. To jest moja kolejna siostra, Zuzia. I to jest taki króciutki filmik.
To jest moja siostra. Dobra, weź tablicę, weź tablicę, albo to, lalkę.
Eee, no.
To trzeba ogólnie, to jest moja siostra, to się bawi z lalą.
To jest taki króciutki filmik. Pa, pa.
Spędzamy nocy.
Do widzenia.
Życie to nie da, mam puknąć mu w łeb.
Dawajcie łapki w górę.